Nazywam się Maria Basza. Jestem dziennikarką Kuriera Galicyjskiego. Urodziłam się na dawnych Kresach. Od wielu lat mieszkam we Lwowie. Celem obecnego podcastu jest przypomnienie poezji przedwojennych poetów kresowych oraz wierszy mniej znanych twórców współczesnych. Mam nadzieję, że poszczególne odcinki podcastu Witryna Literacka staną się dla Państwa sentymentalną podróżą do lat minionych. Krystyna Angielska urodziła się we Lwowie. Po ukończeniu polskiej szkoły studiowała na Politechnice Lwowskiej. Jako inżynier pracowała w biurach projektów. Jej utwory, poezja i proza były publikowane m.in. w Magazynie Wileńskim, Biuletynie Federacji Organizacji Polskich na Ukrainie, Gazecie Lwowskiej oraz czasopiśmie Krynica. Krystyna Angielska była trzykrotną laureatką wielu polonijnych konkursów literackich. Jej wiersze weszły do antologii Gdzie jesteś, Ojczyzno oraz tomów poezji religijnej. Kresowiacy, czy potrafisz pojąć ból mego istnienia, mój rodaku z najmłodszego pokolenia? Nie znasz wojny i jej destrukcyjnych skutków. Przędziesz życie cicho, biernie, pomalutku. Nie odcięto twego gniazda od macierzy. Nikt nie kazał ci, że w Boga nie masz wierzyć. Nie otaczał cię ocean nienawiści. Twoja przyszłość nie opadnie zwiędłym liściem. A my, starsi, przez pół wieku zapomniani, lecz wytrwali w swej miłości, niezachwiani, darujemy Ci, Ojczyzno, nasze bóle i prosimy nas pocieszyć i przytulić. Wciąż pragniemy kruszyć zapomniane głazy, bośmy sercem z Tobą zawsze byli razem. Projekt finansowany ze środków Kancelarii Prezesa Rady Ministrów w ramach konkursu Polonia i Polacy za Granicą 2023. Projekt Polska Platforma Medialna Ukraina 2023-2025 realizowany przez Fundację Wolność i Demokracja.